Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną! Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam KitKaty. Mentosy też są spoko. La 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć, piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego! O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście. O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją. Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry, jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć.
Możesz uwierzyć? Dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź. Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadź z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź. O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj, dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God!
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko. O, jesteś sułtanem? Wow, róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No. Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać? Słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę. Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! O, sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś.
Stop! Nie możesz przynosić słodyczy do naszego szpitala. Zostawię je w tym pojemniku.
O nie! Czekaj, co mam zrobić? Mam świetny pomysł.
Bingo! Będę potrzebować słoika. Musimy wlać tam trochę Sprite'a i moje żelki. Stop! Co jest w pudełku? Żadnych słodyczy!
Cześć. To jest to, co mam.
Okej.
Cześć, doktorze! Och, jestem taka spragniona.
Co to za dźwięk?
Nie wiem, o czym mówisz.
W porządku.
Och, tak miło. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Nic nie zrobiłem.
I tak cię złapię.
Dlaczego mi to robisz? Okropne!
Mam dość powtarzania się. Żadnych słodyczy. Konfiskuję wszystko. Och, żadnych słodyczy? Wiem, jak uratować moje M&M'sy. Doktorze, przepraszam, ale naprawdę potrzebuję teraz pańskich ubrań.
Tak. To jest o wiele lepsze.
Hej, co się dzieje? Pomocy! Nie mogę tak pracować!
Wygląda na to, że zadziałało.
Ojej!
Och, jestem taka przestraszona. Uf, możemy wejść. O tak! Udało mi się.
Cóż, gratulacje z okazji mojego pierwszego dnia pracy.
Wow, teraz mogę cieszyć się swoimi smakołykami.
Super!
Super. Hello?
Doktorze?
Och, chyba jestem teraz lekarzem.
Wiem, co zrobimy.
Och, tak. Och, co się dzieje?
Stań nieruchomo! Wynoś się stąd!
Co?
Och, muszę...
Hej, do środka.
Nie możesz mieć tutaj słodyczy. Och!
Ok.
Co? Żadnych słodyczy? Chyba wiem, co zrobię. Wlejmy moją niesamowitą Coca-Colę do tej torby. To na pewno bezpieczne miejsce. Świetnie. No to zróbmy to.
Chłopcy! Witam wszystkich. Dziękuję.
Dalej!
Tak. Nikt nigdy nie patrzył na mnie w ten sposób. Och, wezmę szklankę wody.
No witam, witam. Dzień dobry, doktorze.
Naprawdę?
Halo? Halo?
Hej!
Cóż, doktor nic nie widzi. Myślę, że napiję się trochę Coca-Coli. Jest taka dobra.
Mniam, mniam, mniam.
Och, to moja szansa! Musimy zrobić na niej niesamowite wrażenie! Cześć! I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Dobrze.
Co my tu mamy? Uch, czekaj, co?
O czym ty mówisz?
Miałem o tobie lepsze zdanie.
Hej! Chodź!
Dalej! Zostaw wszystkie swoje słodycze, albo lekarz nie będzie w stanie ci pomóc.
Zostawić to tutaj? Och, moje małe słodycze! To nieładnie! Co? Bez słodyczy? Wiem, co zrobię!
Nikt nie zabrania zdalnie sterowanego pająka.
Zróbmy to.
No chodź, mały kumplu, będziesz moim wybawcą.
Och, dziękuję ci bardzo! Co się dzieje? Co to jest? A! Czy to tylko ja? Czy to jest pająk? Straszne!
Ups, chyba trochę przesadziłem. Babciu, w porządku? Och, gdzie znowu jest dziura? Hej, co się dzieje? Juhu!
Ha! Taka zabawa!
Co?
O tak!
Aha, przepraszam.
Uch, o, oczywiście, proszę usiąść. Poczekaj chwilę, muszę się przygotować do badania.
Mój przyjacielu, cieszę się, że zawsze jesteś ze mną. Mam pyszną tabliczkę czekolady.
Ojej, co to jest?
Ojej! Mój przyjacielu? Żadnych słodyczy w szpitalu! Wynoś się, chuliganie!
Orety!
Ach, nieważne. Cóż, nikt na pewno nie przemyci słodyczy. Stój nieruchomo. Zamierzam wszystkich sprawdzić. Aha. Na pewno coś tam masz. Och, możesz już iść.
Och, wiem, jak przemycić Sprite'a ze sobą. Po prostu wleję go do pojemnika po płynie do płukania ust. Moim zdaniem to genialny pomysł. Nikt nie będzie wiedział, co tam jest. No proszę, prawie skończyłem.
Ludzie, dajcie lajka za ten genialny pomysł. A oto moja pasta do zębów, ale to guma do żucia.
Stój, co tam masz? Coś, co sprawia, że twoje zęby są zdrowsze. Cóż, wejdź.
Cześć, wejdź. Najpierw musisz umyć zęby i przepłukać je płynem do płukania ust. To jest bardzo proste, myślę, że dasz radę.
Nie masz pojęcia, jaką przyjemność mi to sprawi.
Fajnie. No cóż, to miło. Ale bądź ostrożny.
Tak, tak, oczywiście! Super, to lepiej. Teraz wypluj to. Nie, co? Czekaj, co to jest? Och, masz tu słodycze. Wynoś się. Czy nie wstyd ci?
Następny. Chodź szybko. Doktor na ciebie czeka.
Co?
Ale zostaw czekoladę właśnie tutaj. To lepiej. Proszę.
O!
Podoba ci się mój miś, co?
Czekaj. Tak, mam genialny pomysł.
To zwykły miś, ale możemy coś w nim ukryć. Tak! Super! Wejdź. Poczekaj, pokaż mi, co to za miś. No dobrze, chodź.
Cześć, doktorze! Doktorze! Obudź się!
Po prostu czuję się bezpieczniej z tym misiem. No, czas zacząć.
Nie!
Och, okej. Nie ma problemu, zostaw misia. O, to jest...
Pyszne cukierki! To jest takie fajne!
Uwielbiam to. O, tak? Dzień dobry wszystkim. Nie możecie wchodzić ze słodyczami. Zostaw je tutaj.
Okej.
Ucha! Idealnie! Och, chyba wiem, co zrobić. I nie chcę, żeby moje słodycze zostały mi odebrane. Więc dotrzyjmy do doktora. Uch, przez wentylację. Rozumiem. Nikt mnie tak nie skontroluje.
Co?
O nie! To nie jest tak mocne, jak myślałem, że będzie. Och, co się dzieje? Aha, więc jesteś lekarzem. Żadnych słodyczy w szpitalu, co? Uch, to dla ciebie. Tylko nikomu nie mów. Okej, mój ulubiony KitKat. Mniam, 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 mniam.